Ten miesiąc, proszę Państwa, to miesiąc, można powiedzieć, jeśli wracamy do rynku kapitałowego, statystycznie słaby dla rynku kapitałowego. Jak będzie w tym miesiącu, to się okaże, bo statystycznie wrzesień jest słaby. Ci, którzy tam inwestują w oparciu o cykle, to we wrześniu mają, są bardziej, powiedzmy, uważni, czy podchodzą do inwestycji z mniejszym ryzykiem, ponieważ ten miesiąc tak wygląda. Natomiast jest miesiącem ciekawym. Czy R P P, mamy posiedzenia Rady Polityki Pieniężnej, obniży stopy? No według mnie ja bym obniżył. Dlaczego? Dlatego, o czym mówiłem, o tym porozumieniu powinno być nie wojna dzisiaj, tylko powinno być patrzenie na polską gospodarkę i to, co wpływa na polską gospodarkę z punktu widzenia państwa, to jest polityka fiskalna, czyli tak jak zarządzamy wpływami do budżetu, to jest odpowiedzialność rządu, ale jest polityka monetarna, czyli tak, jak ten pieniądz jest drogi czy tani, i to jest polityka Narodowego Banku Polskiego, czyli czy pobudzamy, czy wychładzamy gospodarkę.